Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Dzisiaj taki odcinek niedzielny, luźny, odnośnie oczywiście motoryzacji i spraw około motoryzacyjnych. Dzisiaj chciałbym co nieco opowiedzieć o gwarancjach na samochód używany. Co to takiego jest, jakie są zalety, wady, cena, opinie o tych gwarancjach. Może zacznijmy od samego początku, jak sama nazwa mówi, jest to powiedzmy odpowiednik gwarancji na samochód nowy, aczkolwiek no tutaj są znaczące różnice według mnie, dlatego że pojęcie gwarancji na samochód używany tak naprawdę funkcjonuje zazwyczaj tylko przy salonach, w komisach od osób, które sprzedają samochody, czyli tak zwanych handlarzy. Tutaj ta gwarancja jest najczęściej oferowana. Prywatne osoby raczej nie mają możliwości oferowania używanych gwarancji na swój samochód tak naprawdę. Jest to produkt, który powstał według mnie tak naprawdę na potrzeby komisów właśnie i handlarzy samochodów, żeby de facto przenieść odpowiedzialność powiedzmy na samochód używany, jego awarie, usterki jakieś, które się wydarzą tam w danym okresie czasu na zewnętrzną firmę. Tutaj jest znacząca różnica, bo gwarancja na samochód używany tak naprawdę oferuje zewnętrzna firma, czyli nie ta osoba, która sprzedaje, tak jak powiedziałem, komis, czy jakiś handlarz samochodów, czy jakiś salon samochodów używanych, tylko de facto zewnętrzne firmy. I tych firm jest sporo na rynku, już teraz się pojawiło. Ja to żadnej firmy nie reklamuję, także tutaj nie będę ani nazw. Każdy, kto zainteresowany, czy w komisie, czy w taką gwarancją, to sobie po prostu może przejrzeć, co to jest za firma i jak ta gwarancja jest, jaki ma regulamin obwarowania. Także tu dochodzimy do sedna. No tutaj gwarancja na samochód nowy jest oferowana przez producenta tego samochodu. Tutaj gwarancja na samochód używany nie jest oferowana przez tak naprawdę tą osobę, co sprzedaje, tylko przez zewnętrzną firmę, która takiej gwarancji udziela.
No i tutaj dochodzimy do sedna. Jakie są zalety, wady? No na pewno zaletą jest to, że kupując samochód używany, jeżeli nam się zepsuje, no to nie jesteśmy skazani sami na siebie, powiedzmy, w naprawach tego samochodu, czyli możemy skorzystać z takiej gwarancji. Co do wad, no to na pewno cena takiej gwarancji, tutaj te ceny są różne. O cenach może troszkę później powiem. Także tak to wygląda. Co do samej gwarancji, to pierwsza podstawowa rzecz to czas, na jaki ta gwarancja jest udzielana. Tutaj <laughs> może być gwarancja od minimalnego okresu, w różnych firmach to jest, ale chyba od miesiąca się zaczyna, ale mniej więcej od 3 miesięcy do 3 lat nawet bodajże. Oczywiście im dłuższy okres, to najtańsze opcje kosztują kilkaset złotych, najdroższe opcje kilka tysięcy, także to nie jest tak, że mamy coś za darmo. Tutaj wykupując gwarancję opłacamy, tak samo jak wykupując dodatkową gwarancję powiedzmy w salonie na samochód, gdzie nam się skończy fabryczna gwarancja. Na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim warto przeczytać ofertę takiej gwarancji, czyli regulamin tej gwarancji. Tutaj warto zwrócić uwagę na limity napraw w ciągu roku, czy limity napraw kwotowe na jedną naprawę. Tutaj często się zdarza, że limit kwotowy na naprawę jest na przykład od 1000 bodajże do 3000, czyli jeżeli nam się coś zepsuje droższego, to później musimy albo dopłacić tą różnicę, albo w ogóle na przykład naprawa nie będzie naprawiana, usterka z gwarancji. Także tu to wszystko trzeba czytać regulaminy w tej gwarancji, dokładnie się wczytać, jak to wygląda płatność, dopytać się, bo może się okazać na przykład, że taka gwarancja będzie miała szereg obwarowań, które nie dotyczą na przykład różnych elementów auta i będzie to uważane jako eksploatacyjne zużycie na przykład danej części. Także nie da się do końca powiedzieć. Opinie o tych gwarancjach są różne w internecie. Część poleca, część, która korzystała, narzeka. To jest wszystko, tak jak mówię, zależy od opcji, które wykupimy od firmy, od regulaminu tej firmy, która udziela takiej gwarancji. Na pewno kupując jakiś droższy samochód używany, taką gwarancję, jeżeli chcemy mieć jakieś zabezpieczenie, to można wykupić. Zawsze to jest, oczywiście czytając wcześniej regulamin, czy wykupić jakąś droższą opcję, zawsze to jest jakieś zabezpieczenie przed naprawami, powiedzmy, takiego samochodu, szczególnie gdy kupujemy na przykład samochód z automatyczną skrzynią, warto doczytać, czy ta naprawa na przykład automatycznej skrzyni też obejmuje taka gwarancja. I co do samych kosztów takiej gwarancji, to tak jak powiedziałem, najtańsze gwarancje to już od kilkuset złotych, od 500 złotych możemy dokupić na kilka miesięcy. No i później ta cena rośnie, wiadomo, roczne, dwuletnie gwarancje, ta cena już jest znacznie, znacznie większa, do kilku tysięcy złotych nawet dochodzi. Tutaj jeszcze warto się przyjrzeć obszarowi działania tej gwarancji, czyli naszemu krajowi na obszar działania jako Polska, oraz jak ktoś wyjeżdża gdzieś za granicę, no to powinien wykupić gwarancję na obszar Europy czy Europy Zachodniej. To też tam jest, tak jak w przypadku ubezpieczeń OC czy tam assistance, część krajów tych tutaj zza wschodniej granicy jest wykluczona z takich gwarancji zapewne. Także co do tutaj opinii o tych gwarancjach, to też one są podzielone. To też nie jest tak, że ktoś poleca, ktoś odradza takie gwarancje. Zapewne wiąże się to z tym, że dana osoba, która gdzieś tam pisze w internecie czy na forach, nie może być tak, że mają różne pakiety, powiedzmy, tej gwarancji, bo to część firm dzieli też na pakiety, powiedzmy, od najtańszych tam obejmujące podstawowe podzespoły do jakichś droższych czy najdroższych pakietów, które obejmują wszystkie, załóżmy, elementy samochodu. Ta gwarancja będzie miała różne opinie i różne ceny oczywiście, także to jest tak jak z samochodami, że jeden odradza, jeden poleca, także warto czytać regulamin takich gwarancji, wziąć go do domu, przeczytać, jaki pakiet wybrać i dopiero się decydować ewentualnie na taką gwarancję. Także to by było na tyle odnośnie gwarancji na samochód używanych. Czy warto, o cenach, jakie są zalety, wady. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do następnego odcinka.